Tworzę swoją rzeczywistość, mam pełną moc kreacji. Życie zawsze odpowiada na moje założenia. Ja decyduję, co wydarza się na mojej osi czasu. Każda moja intencja natychmiast zmienia świat. Moje decyzje są prawem dla rzeczywistości. Ja jestem swoim przeznaczeniem. Jestem jedyna, wyjątkowa i zasługuję na wszystko, co najlepsze. Moja kobieca energia jest boska, magnetyczna i nieodparta. Mój blask jest nieporównywalny, jestem bezkonkurencyjna. Moja obecność podnosi energię każdej przestrzeni. Moja kobiecość jest święta i naturalnie tworzy cuda. Okoliczności i ludzie ułatwiają mi życie. Moje pragnienia potwierdzają moją boską naturę. Zawsze dostaję to, czego chcę. Jestem najwyższą wartością w swojej rzeczywistości. Rzeczywistość zawsze dopasowuje się do mnie. Wszystkie drzwi otwierają się przede mną lekko i naturalnie. To, czego chcę, pojawia się w idealnym czasie i formie. Nie znam przeszkód, znam tylko rezultaty. Jestem nieograniczona. Jestem wolna od wszelkich wpływów. Ja decyduję o sobie. Ludzie zachowują się wobec mnie idealnie, zgodnie z moimi założeniami. Moje pragnienia są niezależne od cudzych decyzji. Jestem źródłem, inni są moim odbiciem. Moja przeszłość jest idealna. W każdej chwili tworzę nową, potężną wersję siebie. Rodowe historie to tylko sen, ja tworzę nową linię mocy. Moja teraźniejszość i przyszłość są pełne boskiej lekkości. Jestem bezpieczna, gdy błyszczę, zostałam stworzona do wielkości. Moja moc inspiruje innych do celebracji mojego światła. Urodziłam się, by być widoczna, jestem światłem. Jestem prawdziwą boginią swojej rzeczywistości. Moje słowo jest prawem. Moja intencja jest rzeczywistością. Moje istnienie jest czystą boskością. Kreacja jest moją naturą, wszystko poddaje się mojej intencji. Jestem autorytetem we własnym świecie. Moja moc jest absolutna i niepodważalna. Dostaję to, co chcę, zawsze i wszędzie. Jestem boginią swojej rzeczywistości. Moje słowa tworzą. Moje założenia materializują się. Moje istnienie jest czystą, kobiecą boskością.